Spotkałem najlepszego dziesięciolatka na mojej mapie jeden na jeden i ten kidosek dał mi niezły shit on.
O, co jest? Tomsiak.
Jak ze mną wygrasz, to masz tysiąc fałdolców.
Dobra.
Ile masz lat, tak z ciekawości?
Dziesięć. Ta.
Ty, ale dobrze grasz jak na dziesięciolatka.
Dzięki.
Co jest? Co jest? Ja się gubię, jestem blady. Ty masz serio dziesięć lat? Oła!
No.
Nie. Nie. E. Dobra, pokaż swoje edity. Oj, co? O co cho- Co jest? Oj. Nie, nie, nie. Oj.
O! O nie!
Dobra.
Nie wiem, co się dzieje.
Ta, ty nie wiesz, co się dzieje, co ja mam powie... Dobra, jest.
Nie!
Finałowa runda. Oj, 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 oj. Dobra, dawaj jeszcze jedną dodatkową.
O nie, nie to. Dlaczego?
Sorry, ale dziesięciolatek mnie dzisiaj nie pokona.
Jeju, dziękuję ci bardzo, dziękuję.
A jeśli ty chcesz wygrać V dolce, wbijaj na moją mapę, ziomuś.